Wiecie co? Ja muszę do łazienki, więc przepraszam was. Ring! Witam drogich uczniów, możemy wejść do sali. Dobrze, zatem możemy zacząć lekcję. Więc ja mam nazwisko Sienkiewicz, nie powiem wam imienia, ponieważ nikt nie może wiedzieć imienia nauczyciela. Jestem w waszym wieku, ale ukończyłam szybciej szkoły. I byłam tak w szkołach imienia Jabłka, w szkołach imienia Marchewki, byłam w gimnazjum później, ukończyłam, byłam w liceum, ukończyłam to, byłam na studiach, ukończyłam to. Proszę pani! Tak? Czy może pani w końcu nas wreszcie uczyć, a nie się chwalić, że jest pani mądrzejsza od nas? Ty, jak masz na imię? Dakota, a co? Czemu się tak odzywasz do nauczyciela? A czemu pani się chwali? To ja pierwsza zadałam pytanie, więc czekam na odpowiedź. Mam na imię Dakota. Cieszy się pani? Dostajesz minusa. No ładnie, już pierwszy dzień i minusa mam. A w ogóle ty czemu siadłeś przy mnie? Przecież miałam ja siedzieć z Larą. Oj. A no ona siedzi z Ryanem. No właśnie. Ej! Ryan! Tak? Weź się zapytaj pani, czy może Dakota usiąść na miejsce Lary, okej? Okej. Proszę pani, proszę pani. Tak? Czy może do mnie Dakota usiąść zamiast Lary? Dobra, możesz.
Cześć, Ryan. No cześć. Proszę się nie całować na lekcji. Dakota i ty, Ryan, dostajecie minusy. Już Dakota ma 2, a Ryan pierwszego dopiero. Puk, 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 puk. Proszę wejść. Oj, przepraszam ze spóźnieniem. Młoda damo. Czemu się spóźniłaś? Byłam w łazience i nie usłyszałam dzwonka. A dobra, skoro to jest pierwszy dzień, no to nie dostajesz minusa. Usiądź, gdzie jest wolne miejsce. Sugar. Co? Mogę do ciebie? Jasne, tylko z tamtej strony. Okej. Proszę pani! Co chcesz? Czemu pani powiedziała na nią młoda damo, skoro ona jest w pani wieku? To jak masz na imię? Cameron. Minus. Proszę pani! Co? Pani powiedziała, że co pierwszy dzień, no to nie dostaje minusa ta, co przyszła, co nie? No i? Ja dostałam już 2 minusy, więc czemu ona nie dostaje? Przecież się spóźniła. To pierwszy dzień, więc miała prawo się spóźnić. Ale ja się nie spóźniłam i nie dostałam minusa, co nie? No i jaki to miał sens? Bo pani nie dała jej minusa, a mi dała. Za byle co. Trzeci minus, dostajesz jedynkę. Ale... Dobra, ja was wszystkich znam, bo mam was w dzienniku. Akurat usiedliście tak, więc wiem, kto tam jest. No dobrze, to jak ja mam na imię, proszę pani? Ty masz na imię Sabrina, ta co obok ciebie to Lara. Ta, co dostała jedynkę już, to Dakota, ten obok niej to Ryan. Ta z tyłu Sabriny jest Cameron. Za Larą jest Alex. Za Dakotą jest Lucy, a za Ryanem Sugar. Dobrze. Dryń! Możecie już wyjść na przerwę.